No, Kulen tak. Znaczy się nie będziemy robić takich długich live'ów. Jak będzie R P, to będzie, będzie dobrze. Jak będzie R P, to będzie trzy godziny i potem możemy godzinę iść na, na O M E albo coś innego, bo nie będę robił więcej niż trzy godziny Januszem, żeby gardła nie zajechać. Tak będziemy robić. Ty, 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 ty. Tak będziemy robić, drodzy widzowie, że trzy godziny maksymalnie będzie R P Januszem, a potem będziemy wchodzić na godzinkę na coś innego i będziemy działać w inny sposób. Ale też nie ukrywam, że i tak będziemy, i tak będziemy robić jakieś live'y z O M E T V. Nie tylko będzie same, same G T A, bo to ileż można G T A robić. Sasha Grey tam gardło nie narzekało. <laughs>
Nie, nie, czekaj, sprawdzę.
Siabadaba. Tak. Dobra. Już piszemy. Janusz, modulator, data urodzenia dwudziesty. Dodamy ten zero pięć, już macie dziewięć sześć dziewięć, wzrost sto dwadzieścia, mężczyzna, stwórz postać. Dobra, i teraz lecimy. Głowa plus. Obkręcaj się, ziomek. Płeć, dobra, ziomek jest płeć. Takiego Janusza musimy zrobić, eleganckiego. Dobra, to już sobie zmienimy scenę na ładniejszą, wyłączymy sobie muzyczkę. Muzyczkę sobie już wyłączymy, zrobimy wszystko pięknie. Pięknie sobie wszystko zrobimy. Dobra, teraz już zrobimy typowy live G T A R P. Początki. Janusz zaczyna swoją wielką przygodę. Musimy wybrać mordę Janusza tak, żeby była piękna. Ten to jakiś, jak taki... O, to, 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 to. <laughs> Ten to jest jakiś ty. Janusz! Dobra, pokaż mi tą mordę. Janusz musi być z wąsem taki, wiecie. Janusz to ma być Janusz. Halo? No i które wam się podobało? Bo ja jak na razie to tak, tak średnio. Któryś z tych grubych twarzy. O, może taki, co? Może taki. Czekajcie, na razie niech będzie. Na razie się zajmiemy skórą. Janusz to musi być blady jak ściana chyba, nie? Blady jak ściana? I o, taki blady ma być. Chyba że czerwona morda od przepicia. Tak, nie, nie, tak. O. Janusz taki. Duży nos i wąs, włosy. Włosów to ma mieć mało na łbie. Włosów bardzo mało. Januszek ma być.
Janusz, weź no się boczkiem obróć troszkę. Janusz, bo musisz być Janusz. Musisz być Janusz siwiejący, taki mało włosów musisz mieć. Taki może być Janusz, bo Janusz, nie? Myk, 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 myk. Co ty tam, co ty robisz tymi rękoma, chłopie? Chyba że robimy łysego. Lub po prostu, a, zakola mu zrób. Chyba że robimy łysego Janusza. Bo tu nie ma takiej jakby dla niego odpowiedniej. Takiej fryzurki nie widziałem tu dla niego odpowiedniej. Chyba że lekkie łysy. Łysy czy nie łysy? Ty, a może taki? Może taki Janusz będzie. Zobacz piątkę. Włosy numer pięć. Dobra, patrzymy. No to takim byliśmy na tym. Tak byliśmy na tym, no. Tak wyglądaliśmy na, na pompa R P. Tak wyglądaliśmy. Zrób mu takie jeże albo bardzo krótkie włosy. O! Włosy dwa. Ty, ale co się z tymi włosami teraz dzieje? Bo nie mam za bardzo pojęcia. Kolor włosów. Ja to bym jon, ja, ja to bym łysego zrobił Janusza. Siemaneczko, Bartek musiał elo. Ja to bym go zrobił łysego, bo na R P byliśmy. Nie skóra, nie skóra, chłopie, coś ty zmienił. A tak w ogóle to już się zmieniło. Ja to bym go zrobił łysego. Czemu włosy? Co to jest włosy dwójka? Wielkość brwi. O, styl brwi. O, taki złowrogi Janusz, pa. O, Janusz, co? Kolor brwi. Co Bóg złączył, niech człowiek nie rozdziela. Pa, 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 pa. Kolor, styl makijażu, nie no, bez ma... kolor brwi. Nie kręć tym łbem, bo cię zaraz, jak cię w łeb strzelę, to zobaczysz. Nie kręć tym głową. Dobra, pięknie, teraz. Monobrew, łysy, łysego robimy, nie? Kolor makijażu, grubość, styl makijażu. Janusz, ty będziesz makijażem? A, to chodzi o to. Ty i zrobimy Janusza. Ty, tu można zrobić, że Janusz będzie miał kolor makijażu. Janusz będzie miał pogrążone oczy od alkoholu. Ty, to jest dobre. Janusz będzie miał podgrążone oczy od alkoholu. Co wy na to? <laughs> O? To by było dobre. Janusz by tutaj... O, taki sina morda. O.
No musisz tym cabanem ruszać? Styl szminki. Grubość szminki. Akcesoria do uszu. Zmarszczki. Proszę pana, zmarsz... wielkość zmarszczek. Ta, duże. Janusz tu ma być pomarszczony Fred, taki fez. Dobra. Skazy. Grubość skaz. dziesięć. Gdzie masz te skazy? O, wielkość rumienie, wielkość zarumień. O, Janusz alkoholik! O Jezu! To tu jest. Pa, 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 brody nie będzie? Ja spadam, trzymaj się, zobaczcie się, teraz jest dobrze. Janusz jest czerwony od alkoholu, ty! Dobrze? O, Janusz czerwona morda od alkoholu? Dobrze jest, Janusz grubość cery. Widoczność skóry. O co tu chodzi z tą skórą? A, dobra. Piegi. Widoczność piegów dziesięć. Janusz taki spiegowaciały, taki kurwa. Cała morda spiegowata, o! Dobry, będzie dobry. Siema Kreatyw, ty wczoraj byłem w Olesznie, byku. Wczoraj byłem w Olesznie, myślałem, że siedzisz z dziewczynami. Bo były dziołchy, pod pizzerią siedziały. Myślałem, że siedzisz z nimi, a ciebie nie było. A to byłeś nie ty. Słyszałeś? Co ty gadasz? Niemożliwe. Kurwa! To musi być Janusz, bo Janusz. Słyszałeś? A co tam gadały? A tak między nami, tak. <laughs> Styl brody. No ej, wróć. No i trzeba robić tego Janusza. O, takiego. No taki musi być Janusz, nie? Taki. Taki musi być Janusz. Jeśli chodzi o pracę dorywcze, to na magazynie najlepiej się zarabia. Okej. Kolor brody. Za kaszkiecik mu na caban założymy i będzie łysy, nie? Maski żadnej, łańcuch. Nie, żadnego łańcuchu, hełmu, okulary. A, tu ten. A, tu kaszkiecik można mu założyć. Oho! No i elegancko, tu go.
Czekaj. Dobra, teraz to będzie Januszek. Tutaj kaszkiecik szukamy. Taki jak dzisiaj wam pokazywałem na live'ie. Zrób mu rudego wąsa, może być z wąsem. Czekajcie, szukamy mu kaszkiecik, kaszkiecik takiego Janusza. Albo jakoś czopka takiego Janusza. Typowa. Ty, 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 ty. No, chyba nie znajdziemy tutaj Janusza takiego typowego. Czekaj, czekaj. U, u, u. Chyba że taki będzie. Jezu! Rybcia zielona. Dobra, zobaczymy. sto trzydzieści. Dobra, damy na zero. sto trzydzieści trzy chyba. Dobra, damy na zero. M dwa, tu są jeszcze. A co tu się dzieje z tym, że co? A, tu się robi kolor, dobra. O, pa, pa, pa! Zoba. Jest Janusz. Jest kaszkiecik. Patrzcie się, jest kaszkiecik. Pa, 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 pa! Pozdro od Disa. Dzięki, pa. Widzowie, taki może być kaszkiecik, czy nie? Pozdro od Disa. Dzięki za rajda. Taki może być kaszkiecik, czy, czy mu nie pasuje? Elegancki. Czy taki może być? Pozdro. Na strefie nie można biegać, bo to nie imersyjne. I są kiki jakby co. Nie można biegać? Ja mam chodzić na piechotę cały czas? Stary. Ja mam cały czas chodzić? Dobra, bez okularów będzie. Bez okularów. Szerokość nosa. O! Wysokość nosa, szerokość nosa. Wielkość nosa. Mam nosa jak... Ej no, co jest? Czemu się nic nie zmienia? Ja tutaj mu zmieniam, a tu się nic nie zmienia. Halo? Halo? Proszę nos się zmieniać. Krzywizna nosa. E, zadartość nosa. Krzywizna nosa, nic się nie zmienia. No nie. Jest dobrze. No, hard R P. Biegać można tam, tu się kogoś się pomyliło z M T A. Wielkość nosa. Nic się nie zmienia. Oszukali mnie banda decydentów. Tu się nos nie zmienia.
I czuję się oszukany, a wy? No nie. pięćset złotych za trzydzieści pięć. Nie można. Kurde. Dobra, to teraz tu wlecimy. Oddal się, Januszku. Koszulka. Dobra. O, widzę, że jest przypał z koszulką. Oho, widzę, że jest przypał. No, zajebiście. No i jest przypał mały z koszulką, bo ja chciałbym żonobijkę i, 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 i trochę się dzieje. Pod którym jest zero, że nie ma nic, bo to jakoś się tak było, nie? Że to trzeba ustawić na zero koszulkę. Tamten Janusz na pompie był lepszy. Na tym, co masz na górze ekranu. O, ty godosz. To tułów musisz ustawić. No, ustawiam. A, czekaj. Koszulkę zero damy. Czekaj, tu i tu zero. Dobra. Halo, no. O, jest grane z tym. Tułów musisz ustawić. No mam ustawione, no ale... No patrz, co się dzieje. Tułów to tu bluzy są, a nie... Nie ma od lokalnych i ludzi lokalnych. Nie ma w ogóle tu ludzi lokalnych? Tu lokalsów w ogóle nie ma aut lokalnych? Skąd ja mam w takim razie auto jeździć? Jakim ja mam autem jeździć w takim razie? Ty. Ten, co się na niebiesko świeci. Ja nie ogarniam, jak ja mam to ustawić. Żonobijkę. Jak ktoś ogarnia, musisz kupić. Nie ma. Jak ja mam to ustawić? To jest denerwujące, no. Już mnie to irytuje. Na wyspę R P idź. Czoreks, no fajnie, tylko że sześć razy podanie pisałem i ani razu się nie przeszedłem, także no. Fajnie się gada, ciężej się robi. Może ja też tam, dawaj na co co R P.
No stary, no ale... Kurwa, każdy mówi inny serwer, aż... Ogłupieć idzie, no. No jak ja mam to kurde ustawić? Które to jest, że niby zero, żeby on tu ściągnął to gówno? Jak on... Które jest ustawienie zero, żeby on nie miał żadnej koszulki? Kurwa mać, no. Za małe C V po prostu, dokładnie. Jestem zbyt cienki w uszach. Zbyt cienki w uszach, żeby grać na R P. Niestety, widzowie. No to, co masz nad koszulką jeden musi zmienić. Nad napisem koszulka jeden. Nad. No dobra, ale... No masz koszulkę jeden, przecież tu już jest tułów. O, tułów się rozwija. Przecież nie mam, nie ma zero, musisz... Wszystko musi, nie da się ustawić, żebyś nie miał koszulki. No ale to chcę tak ustawić, żeby była żonobijka, no a ja tu nie widzę. Czemu się nie zmienia, patrzcie się. Wszystko się zmienia, kurwa, tylko nie ta szara. Czemu się ta szara nie zmienia? No jak ja mam mu zrobić żonobijkę, jak on tą szarą cały czas ma na sobie? I tu zmieniaj, koszulkę daj zero, a tu zmieniaj. No i jest to samo, stary, patrz, co tu się dzieje. No i tak ta koszulka jest, a ja chciałem go w żonobijkę ubrać. Dobra, zmieniamy. Ale widzisz, że cały czas ta szara koszulka jest pod spodem, ale bez sensu. O Jezus kochany. Menel taki Janusz, pa! Zrobimy go na al, al Januszone, kurwa. Zrobimy go tak i walić to, co? Pa, tak go zrobimy. To nie będzie żonobijki, no nie będzie. Zrobimy go tak, jak Menel w płaszczu taki starym. Pa. Co? Co wy na to? Janusz będzie w takim płaszczu chodził? No jak Janusz typowy? Janusz, typowy Janusz na... Koszulka jeden to tułów, a koszulka dwa to kolory i później musisz tułów dopasować, tak żeby nic nie przynieść. Nad koszulką. Dobra, bo już mi się nie chce tego w ogóle. Ważne, że kaszkiecik jest. Właśnie tam. Dobra, zobaczymy nogi. Spodnie. Pokaż się, Janusz, na tych spodniach. Pokaż, Janusz, te spodnie. Halo.
Janusz, co ty masz za buty? Ja nie mogę na to patrzeć. Janusz. Chłopie, my musimy mieć ładne buciki, co ty? Oszalałeś? Janusz, zakładaj buty od garniaka. No i teraz jest Janusz. Tam były lacze ze skarpetami. Lakierki niedzielne, klapki i skarpety były. A na strefie trzeba mieć W L-kę? Tak, trzeba mieć. No i chuj, kurwa. Skarpety, jak typowy Janusz, yellow. Pa, pa, pa. Zobacz to. No, i skladki i karpiety. Yes! Pa. No i co, będzie ten Janusz? Ubiór się zmieni, zatwierdzamy. Ubiór się zmieni w sklepie. Zobacz to. Idziemy przez pasy. Jezu! Możesz, może płacisz tradycyjnie. Biały. Taki jak ten. Zobaczymy, czy będzie w ogóle słychać. Halo, dzień dobry! Dzień dobry, proszę panią.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ale pani cichutko bardzo mówi. Taki piękny głosik, a taki cichutki.
A teraz?
No jest cudownie, proszę panią.